Dziennik Rzeczpospolita podaje nazwisko najbardziej pewnego człowieka, który może być kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. To jest nazwisko będą, będące w obiegu na giełdzie nazwisk najlepszych kandydatów, których może wybrać prezes PiS Jarosław Kaczyński. I podobno w tej sprawie Kaczyński porozumiał się ze Zbigniewem Ziobrą, czyli mamy tutaj zgodę na tego kandydata Prawa i Sprawiedliwości i Suwerennej Polski, bo jak wiemy, niebawem Suwerenna Polska, jej politycy wejdą w skład Prawa i Sprawiedliwości, będą tworzyć jedną partię, a nie dwie. Jakie to nazwisko? W mojej ocenie jest to człowiek akceptowalny, człowiek, który ma szansę powalczyć i który mówi sam, że lubi walczyć i będzie walczył. Zapraszam na nowy komentarz. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O subskrypcję, o komentarz i o łapkę w górę. To są trzy rzeczy, które bardzo rozwijają nasz kanał, was nic nie kosztują, a dla nas są drogocenne. Za całe wsparcie, w tym wsparcie finansowe na platformie Patronite i tutaj na YouTubie poprzez przycisk Wesprzyj, bardzo już kilkudziesięciu wspierającym bardzo dziękuję. No to do wyborów prezydenckich, bo ja cały czas mówię, tak, moi stali widzowie, wy, którzy jesteście tutaj ze mną od początku, od pierwszego suba, wy wiecie, że ja mówię tak. Budujemy ten kanał na przyszłoroczne wybory prezydenckie, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby konserwatyści stracili w przyszłym roku pałac prezydencki i będziemy walczyć o to, żeby ten pałac prezydencki konserwatyści utrzymali i posiadanie wielkiego kanału na YouTubie pozwala nam docierać do szerszej widowni. Ja wiem, że tutaj jest widownia konserwatywna, ja wiem, że mniej więcej my wszyscy myślimy podobnie i w serce mamy, serca mamy po prawej stronie, ale YouTube działa w tak magiczny sposób, że ten kanał nie tylko pojawia się u widzów konserwatywnych i u widzów prawej strony, ale pojawia się też u centralnych, u takich nie wiedzących na kogo zagłosować, nie mających swojego twardego kandydata w tych wyborach. I może właśnie poprzez taki sposób dotrzemy do szerszej liczby widzów, ewentualnych wyborców, bo to nie jest czas na to, żeby mieć jakieś spory na prawicy, żeby, żeby, żeby szukać dziury w całym. Nie teraz. Jak utrzymamy pałac prezydencki, będziemy prawą stronę rozliczać za ewentualne błędy po to, żeby wygrała wybory parlamentarne. A jak będzie prawica ponownie rządzić, to tutaj na tym kanale będziemy rozliczać prawicę, żeby nigdy nie popełniano już takich błędów, bo jak widać, ewentualne błędy skutkują tym, że od dziesięciu miesięcy rządzi w Polsce Donald Tusk i w dziesięć miesięcy poskładali państwo. Absolutnie, pod każdym względem. Dlatego tak ważny jest dobry kandydat konserwatywny. I jak, szanowni państwo, donosi dziennik Rzeczpospolita, Jarosław Kaczyński dogadał się ze Zbigniewem Ziobrą, czyli mówiąc szerzej, Prawo i Sprawiedliwość dogadało się z suwerenną Polską w sprawie ewentualnego kandydata. Z wyścigu już odpadli, podobno, według informacji podawanych przez gazetę, tak, Mariusz Błaszczak podobno bardzo chce startować, ale sam Jarosław Kaczyński go wyklucza. Mateusz Morawiecki, którego może i chciałby Jarosław Kaczyński, ale z drugiej strony część PiS i Suwerenna Polska go nie chcą, a sam Jarosław Kaczyński nie chce ułatwiać mu drogę do sukcesji po sobie. Takie są informacje dziennika Rzeczpospolita. Tobiasz, Tobiasz Bocheński i Zbigniew Bogucki wypadają słabo w sondażach. To na przyszłość są ciekawi politycy, naprawdę. Bogucki i, i Bocheński i, i warto na nich zwracać uwagę, ale jeszcze to nie jest format prezydencki, nie teraz. Jacek Siewiera też podobno odpada, ponieważ to jest człowiek prezydenta Andrzeja Dudy, a Andrzej Duda nie ma zaufania w oczach Jarosława Kaczyńskiego. Patryk Jaki podobno odpada, dlatego że nie zgodzi się na niego Prawo i Sprawiedliwość. I wiem, wiem, wy powiecie Dominik Tarczyński, będziecie pisać w komentarzach Dominik Tarczyński. Szanuję Dominika Tarczyńskiego, wiem, że to jest wasz kandydat, wiem, że chciał kandydować, bo już, już jakiś czas temu, to będzie z dwa miesiące temu, rozmawiałem z nim, chciał powalczyć, ale powiedział tak Dominik Tarczyński: ja nie muszę startować. Dla mnie ważne jest to, żeby utrzymać Pałac Prezydencki, żeby został w rękach konserwatywnych. Czyli mamy te same poglądy z Dominikiem Tarczyńskim i to nie będzie Dominik Tarczyński jako kandydat PiSu. Od razu wam zapowiadam i uprzedzam państwa ewentualne komentarze. Więc kto to będzie? Największe szanse według informatora dziennika Rzeczpospolita i obopólną zgodę Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobro na start w wyborach prezydenckich ma prezes Instytutu Pamięci Narodowej Karol Nawrocki. Dla wielu osób może być to nieznana postać, ale czy bardziej nieznana niż Andrzej Duda w roku dwa tysiące piętnastym? Może ciut tak, ale przy, to jest, to jest kandydat akceptowalny, bo nie należący bezpośrednio do Prawa i Sprawiedliwości, akceptowalny dla każdej strony w ewentualnej drugiej turze. Czyli dla Prawa i Sprawiedliwości, dla Konfederacji, dla innej prawej strony. W ogóle odbyła się taka konferencja prasowa w Sejmie w ubiegłym tygodniu. Trochę to było też pominięte przez media, mogłem też to omówić. Ruch Obrony Polaków. To jest tworzone przez, taka inicjatywa tworzona przez Witolda Gadowskiego, Wojciecha Sumlińskiego i prezydenta, prezydenta Siemianowic Śląskich, pana Piecha. Zapomniałem imienia w tym momencie, chyba Rafał, Rafał Piech. I oni uważają generalnie, że prawica powinna wystawić jednego kandydata w tych wyborach. Tam podczas tej konferencji jeszcze się wypowiadał Marek Jakubiak, który również może wystartować, ale i Marek Jakubiak, i Ruch Obrony Polaków wierzę w to, że oni by też akceptowali kandydaturę i popierali ewentualną kandydaturę Karola Nawrockiego. Więc jest to kandydat optymalny i teraz do Prawa i Sprawiedliwości należy wreszcie zatwierdzenie tego wyboru, być może ogłoszenie tego kandydata jedenastego listopada, tak jak to się odbyło dziesięć lat temu, dziewięć lat temu z Andrzejem Dudą i być może właśnie prezes I P N. Człowiek, który no, ścigany przez Rosję za to, że burzył rosyjskie pomniki w Polsce, sowieckie. No, to jest kandydatura, która broni się, broni się również dla mnie. Dajcie Państwo znać w, kom- w komentarzach, czy dla Was się broni, tylko tak jak mówię, potrzebna jest maksymalna mobilizacja. Jeżeli ten kandydat będzie zatwierdzony, to jest potrze- potrzebna maksymalna mobilizacja wszystkich środowisk konserwatywnych, żeby wspierali nie tylko Nawrockiego, ale też Mentzena, też ewentualnie Jakubiaka, bo cała ta siła, ona później da plon, dobry plon, być może zwycięski plon w drugiej turze wyborów prezydenckich. I tak jak powiedział Patryk Jaki ostatnio w Polsat News, jeśli prawica wygra wybory prezydenckie w Polsce, to Donald Tusk zacznie powoli składać swój rząd. Znaczy będzie... My po naszej stronie będziemy mieli taką falę optymizmu, jaką oni mieli po piętnastego października. Tylko to my teraz jesteśmy wilkami, a oni są owcami. To my gonimy, gonimy, a oni uciekają, oni muszą się bronić. Oni stoją za płotem, yy, yy, stan- który stanowi kordon policyjny z pałami w rękach. No niestety, tak wygląda dziś obraz w Polsce i uwierzcie mi, lepiej jest być w tym momencie wilkiem niż owcą, a jeżeli dojdzie do ewentualnej zmiany władzy w Polsce, to prawica nigdy nie może pozwolić, żeby tak być zepchnięta do rogu, jak to się stało w ostatnich latach i stąd też mam nadzieję takie kanały jak ten w tym pomogą. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.